Oto dziesięć prawd o psychologii, których nikt ci nie powie. Nikt cię nie uratuje. Najlepszy terapeuta świata nic nie da, jeśli sam, sama nie weźmiesz odpowiedzialności. Czekasz na zbawcę? Skończysz w tych samych schematach, tylko z nową twarzą obok. Dwa. Miłość nie uleczy traumy. Ona aktywuje traumy. Partner to twoje lustro. Lustro twojego bólu, nie plaster na rany. Nazywasz związek toksycznym? Sprawdź najpierw, co w tobie krzyczy. Trzy. Ludzie nie chcą uzdrowienia, chcą pigułki na ból. Bo prawdziwe leczenie to patrzenie na swoje gówno, nie tylko wklejanie afirmacji na lodówkę. Cztery. Twój silny charakter to zbroja z dzieciństwa. Jestem niezależna często znaczy nauczyłam się nie potrzebować, bo nikt nie przyszedł. Pięć. Umysł kłamie. Ciało nigdy. Możesz sobie wmawiać, że wybaczyłaś, wybaczyłeś, ale napięte ramiona mówią: bullshit, wciąż to noszę. Sześć. Trauma to nie wydarzenie. To jest to, co w tobie zostało. Stop porównywaniu cierpień. Trauma to przerwany proces, nie konkurs na największy ból. Siedem. Dzieci nie słyszą słów, czują twoją energię. Kocham cię plus napięte ciało równa się boję się ciebie. Dzieci to radary emocjonalne. Osiem. Czas nie leczy, czas uczy udawać. dwadzieścia lat później wciąż boli, tylko nauczyłaś się z tym żyć. Leczenie wymaga świadomości, nie kalendarza. Dziewięć. Rodzice nie muszą być potworami, by cię zniszczyć. Wystarczy, że byli zajęci, zmęczeni, mieli swoje problemy. Ciche dzieciństwo nie równa się szczęśliwe dzieciństwo. Dziesięć. Twoje ego woli znane piekło niż nieznaną wolność. Dlatego po latach terapii wracasz do tego samego. Bo ego mówi: lepszy diabeł znajomy. Które uderzyło cię najmocniej? Zapisz, zanim znikniesz w kolejnej spirali udawania, że wszystko okej.